Moim i Państwa gościem jest pan Jacek Graczyk, burmistrz miasta Ustka.
Witam Państwa, dzień dobry.
Czy zdradzi Pan nam, jak udało się Panu wygrać z partia, tak dużymi partiami jak Prawo i Sprawiedliwość i Platforma Obywatelska, które mają przecież milionowe finansowanie z budżetu państwa?
Ja myślę, że sprawa samorządu, sprawa lokalnych spraw, które są do rozwiązania w Ustce, nie ma nic wspólnego z działalnością partyjną i uważam, że mieszkańcy to docenili, że dla nas liczy się skuteczność, dla nas liczy się rozwiązywanie problemów, a niekoniecznie przynależność partyjna.
Ostatnio różne osoby mówiły o zanieczyszczeniu środowiska, czy powietrza w Ustce. Jak pan to skomentuje?
No to zjawisko nie dotyczy tylko Ustki. U nas ono występuje może w, na, w niewielkim stopniu, czyli nie, nie mamy takich problemów jak w dużych miastach. Ja chcę przypomnieć, że to zjawisko jest przez nas stopniowo realizowane. Wszystkie budynki, które są rewitalizowane w starej części miasta, mają już ogrzewanie proekologiczne, czyli w sumie wyeliminowaliśmy ponad dwieście palenisk tradycyjnych, które w tej starej części miasta się znajdowały.
Mhm.
Również nasz zakład Energią M P E C, który, który prowadzi ustecką ciepłownię, od roku dwa tysiące piętnastego w ramach programu Czyste Powietrze dokonał ponad stu pięćdziesięciu wymian piecy tradycyjnych. To nie oznacza, że mamy ten temat załatwiony do końca. Dlatego w tej chwili został powołany zespół, który z jednej strony ma zinwentaryzować stan aktualny, czyli przeprowadzić wywiad środowiskowy, ustalić sposób ogrzewania poszczególnych właścicieli lokali i wszystkim tym, którzy jeszcze korzystają z ogrzewania tradycyjnego, zaproponować skorzystania z rządowego programu Czyste Powietrze. My jesteśmy w stanie przygotować wnioski, udzielić pełnej informacji, w jaki sposób można skorzystać z dopłat. Te dopłaty wynoszą nawet do dziewięćdziesięciu procent, w zależności od dochodów poszczególnych rodzin. Chcemy również przekazać podstawowe informacje wszystkim mieszkańcom o szkodliwości stosowania paliwa stałego, czyli węgla, drewna w paleniskach. Ta wspólnie połączona edukacja ma zachęcić właścicieli lokali do wymiany pozostałych jeszcze piecy. Z drugiej strony w tych lokalach, które są w stu procentach własnością komunalną, ustaliliśmy, że w przeciągu dwóch lat, czyli w tym roku i w roku dwudziestym, wymienimy wszystkie piece na paliwo stałe. Zostaną one zastąpione ogrzewaniem gazowym lub zostaną te lokale podłączone do ciepłowni, czyli do naszego M P C U. Dokonujemy przeglądy wszystkich planów miejscowych zagospodarowania przestrzennego w celu wyeliminowania zapisów, które pozwalałyby w nowo budowanych budynkach stosowanie jeszcze ogrzewania tradycyjnego. Czyli chcemy kategorycznie zabronić stosowania ogrzewania tradycyjnego w, ogrzewanego, ogrzewania takich lokali paliwem stałym, czyli węgiel, drewno. Ogrzewanie dopuszczalne przez nas w naszym mieście to jest gaz i podłączenie do sieci ciepłowniczej. Także jest to cała paleta działań. Spółka M P E C przygotowuje również rozbudowę sieci ciepłowniczej w celu zabezpieczenia tych potrzeb mieszkańców. Także takie połączone działania plus monitoring. Ten monitoring rozpatrujemy w dwóch wersjach, albo stacjonarny, albo mobilny. W tej chwili w przeciągu miesiąca czasu ta decyzja zostanie podjęta. Chcemy, żeby we wrześniu przynajmniej w pięciu miejscach na terenie miasta taki monitoring był dokonywany, a w przypadku monitoringu mobilnego, żeby wychwytywać te miejsca, gdzie jest zanieczyszczenie powietrza największe.
Mhm. Jak podsumuje Pan sezon dwa tysiące osiemnasty?
Mówimy o sezonie turystycznym. On ze względów chyba i programu, i pogody, która była wyjątkowo sprzyjająca, uważam, że był udany. My zlecamy corocznie badania operatorów sieci komórkowych, badanie rynku, czyli przekazy, pozyskiwanie informacji, ile osób odwiedziło naszą miejscowość. I chcę Państwu powiedzieć, że średniorocznie w miesiącu czerwcu, lipcu, sierpniu w Ustce przebywało ponad siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców, także łącznie z tymi mieszkańcami, którzy tutaj mieszkają i okoliczności, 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 okolicznymi osiedlami, nasza aglomeracja wtedy liczyła ponad sto tysięcy mieszkańców. Jest to ogrom osób, które tutaj przebywają i to jest również wyzwanie, gdyż dla tych osób musimy zabezpieczyć wszystkie niezbędne potrzeby dla ich normalnego funkcjonowania w naszej miejscowości. Także uważam, że, że sezon był udany. W tym roku przygotowujemy również szereg imprez. Taki program został przedstawiony mieszkańcom w miesiącu październiku. W tej chwili jesteśmy w trakcie przygotowania. Już ukazują się pierwsze zwiastuny tych imprez, które będą realizowane. Chcemy kontynuować Festiwal Wiatrów, Cztery Żywioły, rozszerzony o pokazy nie tylko paralotniarzy, ale również samochody, samolotów sportowych. Myślę, że to będzie impreza udana. Oczywiście największym przeciwnikiem tej imprezy jest pogoda. Myślę, że ta pogoda w tym roku będzie bardziej sprzyjająca i wszyscy będziemy mogli podziwiać te występy.
Mhm. A co było powodem wprowadzenia bezpłatnej komunikacji miejskiej? Czy ludzie są zadowoleni z tego rozwiązania?
No myślę, że tak jak rozmawialiśmy o tych działaniach proekologicznych, eliminacji tak zwanej niskiej emisji, to pamiętajmy, że źródłem tej niskiej emisji nie jest tylko spalanie w piecach przydomowych, w kotłowniach przydomowych opału, opału stałego, ale również ruch samochodowy, czyli zanieczyszczenie od pojazdów mechanicznych.
Komunikacja lokalna ma za zadanie zachęcenie mieszkańców, turystów do korzystania z innych form, niekoniecznie z własnych samochodów. W czerwcu przygotowujemy nowy przetarg na wyłonienie operatora, który będzie świadczył tę usługę w roku dziewiętnastym i dwudziestym. Chcemy, żeby jednym z warunków tych przewoźników, którzy złożą swoje oferty, było wykonywanie tej usługi za pomocą pojazdów proekologicznych, czyli z napędem gazowym. To jest wszystko w kierunku właśnie zmniejszenia emisji spalin. Z drugiej strony uważamy, że mieszkańcy, zwłaszcza starsi, muszą mieć możliwość swobodnego komunikowania się na terenie naszego miasta. Mamy, część mieszkańców korzysta z przychodni zdrowia, która mieści się na osiedlu Lędowo, osiedle socjalne budynków przy ulicy Kolorowa, Wilcza jest, przepraszam, Wiejska jest w znacznej odległości od centrum miasta. Chcielibyśmy, żeby swobodnie ci mieszkańcy mogli komunikować się, przemieszczać się po naszym mieście. Ta komunikacja cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Z informacji, które uzyskaliśmy od przewoźnika w ubiegłym roku, a przypomnę, że uruchomiliśmy tę komunikację w połowie lipca, do końca roku z tej komunikacji skorzystało około osiemdziesiąt tysięcy osób, które przemieszczały się za pomocą tej komunikacji. W tym roku myślę, że to będzie jeszcze większa liczba.
Mhm. Czy planuje Pan jakąś większą współpracę z władzami miasta Słupsk, na przykład jedna opłata na postój taksówek w Słupsku i w Ustce?
My przystąpiliśmy do programu wspólnie ze Słupskiem jednego biletu. To jest program, który jest przygotowywany przez Zarząd Województwa Pomorskiego, przez Urząd Marszałkowski. Co prawda nie obejmuje on taksówek, natomiast wszystkie środki komunikacji publicznej, czyli autobusy, pociągi. Chcielibyśmy, ideą tego pomysłu jest kupowanie biletu z miejsca X do miejsca Y, dokonanie opłaty, która umożliwi korzystanie z wszystkich dostępnych publicznych środków transportu. Oczywiście taksówki w to niestety nie wchodzą w grę. A jeżeli chodzi o współpracę ze Słupskiem, ja myślę, że ona jest, ale ona się powinna rozwinąć. No, temat, który uważam jest najważniejszy dla mnie i dla pani prezydent Słupska, to jest uruchomienie całorocznego stałego połączenia kolejowego między naszymi miastami, żebyśmy byli nie tylko skazani na połączenie autobusowe, gdyż no, przepustowość drogi łączącej Ustka ze, ze Słupskiem jest ograniczona, zwłaszcza w sezonie letnim. Uważam, że alternatywnym połączeniem powinno być połączenie kolejowe, tym bardziej, że ta linia kolejowa jest w tej chwili modernizowana. My i Słupsk jesteśmy na etapie realizacji nowych węzłów integracyjnych. Uważam, że szynobus, który kursowałby między Słupskiem a Ustką z częstotliwością nie rzadziej raz na pół godziny, a Poza godzinami szczytu jest to możliwe raz na godzinę. Na pewno cieszyć się będzie zainteresowanie mieszkańców i Ustki, i Słupska. Pozwoli to nam lepiej się komunikować i w sprawach dojazdu do szkół, w sprawach dojazdów do pracy, w sprawach dla Ustczan związanych z handlem, kulturą i wszystkimi instytucjami, które w Słupsku się mieszczą z rangi wielkości tego miasta, a z drugiej strony Słupszczanom pozwoli przyjechać do Ustki w celach rekreacyjno-wypoczynkowych. Nie będą wtedy ograniczeni żadnymi innymi sprawami. I myślę, że no jest to, jest to wymóg czasu i takie rozwiązanie będzie przyjęte.
Mhm. Czy planuje pan startować na kolejną kadencję?
W tej chwili ta kadencja trwa pięć lat. Ja w tej chwili żadnych deklaracji nie chcę złożyć. No niestety, no kalendarz, jeżeli chodzi o mój wiek, biegnie nieubłaganie. W tej chwili jeszcze o tym nie myślałem. Nie chciałbym żadnych takich sztywnych deklaracji składać, natomiast będę robił wszystko, żeby w tej kadencji ten mój program, który przedstawiłem, konsekwentnie realizować. Ja chcę powiedzieć, że w tej chwili tych zadań, które przyjęliśmy wspólnie tutaj w Urzędzie Miasta do zrealizowania, jest ponad osiemdziesiąt. Wiem, że to jest ogrom pracy, że to jest bardzo duże wyzwanie dla pracowników Urzędu Miasta. Zdaję sobie sprawę, że to wymaga dodatkowego zaangażowania, natomiast ja ze swojej strony będę robił wszystko, żeby te zadania starać się zrealizować. Natomiast proszę mnie zrozumieć, zdaję sobie sprawę, że przyjęcie tak szerokiego programu będzie powodował, że nie wszystkie zadania w planowanych terminach będą realizowane. Będą poślizgi i proszę mi, mnie zrozumieć, miałem dwie drogi wyjścia. Albo zrobić tak zwany plan minimum, który można spokojnie, terminowo realizować, albo zrobić plan maksymalny i zrealizować maksymalnie dużo tych spraw, które są do zrealizowania. Wybrałem to drugie rozwiązanie. Może mój wiek mnie do tego skłonił, wiedząc, że no, może być to moja ostatnia kadencja, a chciałbym, żeby tych, tych inwestycji, które są miastu bezwzględnie potrzebne, zrealizować jak najwięcej i żebyśmy my wszyscy, mieszkańcy naszego miasta, mieli z tego tytułu zadowolenie. No, zwróćmy uwagę, że ruszyliśmy temat obiektów sportowych. Modernizujemy stadiony w tej chwili przy ulicy Grunwaldzkiej, czyli tereny tak zwanego O S I R u, Ośrodka Sportu i Rekreacji. W tej chwili jesteśmy na etapie ogłaszania przetargu na wyłonienie wykonawcy budowy stadionu lekkoatletycznego przy Sportowej, ale pamiętajmy, że bardzo dużym wyzwaniem jest budowa nowego Centrum Kultury, czyli obiektu, który połączy Dom Kultury z biblioteką.
To zadanie jest o tyle trudne do wykonania, że jest po pierwsze kosztowne i po wtóre na dzień dzisiejszy nie mamy możliwości współfinansowania tej inwestycji, czyli prawdopodobnie będziemy musieli budować tę inwestycję ze środków własnych i to dla nas wszystkich mieszkańców będzie na pewno duże wyzwanie. Ale chcę temu wyzwaniu podołać, robię wszystko, żeby tę, tę, tę inwestycję rozpocząć najpóźniej w roku dwa tysiące dwudziestym i w przeciągu półtora roku ją zakończyć.
Czy planowane jest rozszerzenie tras komunikacji miejskiej?
W tej chwili ograniczamy się do tych dwóch tras, czyli to jest taka krzyżówka między Przewłoką i Lędowem, druga między ulicą Kolorową i ulicą Wczasową. To wszystko będzie zależało od rozwoju węzła transportowego. Jesteśmy w tej chwili na etapie wyłonienia wykonawcy przebudowy dworca kolejowego i ciągów komunikacyjnych przy dworcu kolejowym i dworcu autobusowym. To będzie to główne centrum, które będzie rozprowadzało ruch na poszczególne tereny naszego miasta. Jeżeli, tak jak zakładam, że będziemy mieli to stałe połączenie ze Słupskiem, czyli ten szynobus, z opinii mieszkańców będzie wynikało, że będą wymagały ta, ta sieć rozbudowy. Jest to temat otwarty, możemy dyskutować. Natomiast na dzień dzisiejszy chcielibyśmy te dwie linie utrzymać i rozbudować ten węzeł transportowy, czyli w pełni uruchomić cały ten program komunikacji wewnętrznej.
Może przejdźmy do kilku pytań z grupy facebookowej od mieszkańców. To jest pytanie o remont ulicy Darłowskiej. Pan Jakub stwierdził, że jest niewidoczny postęp prac i pyta się, kiedy, kiedy zostanie wykonany remont. Skończony.
Tylko od razu proszę zrozumieć, wszystkie ulice, które są na terenie miasta, niekoniecznie są własnością miasta. To Państwo musicie zrozumieć, że wprowadzanie podziału administracyjnego kraju na województwa, na gminy i powiaty spowodowało, że również drogi mają różnych zarządców, różnych właścicieli. Gro ulic w mieście to są tak zwane ulice gminne, czyli nasze miasto, ale posiadamy na terenie naszego miasta ulice, które są w zarządzie dróg powiatowych. Tak pokrótce powiem, w tej chwili powiatową drogą jest ulica Wróblewskiego, Plac Dąbrowskiego, ulica Kopernika, ulica Grunwaldzka. To są drogi powiatowe. W zarządzie dróg wojewódzkich mamy ulicę Darłowską, właśnie ta, tą, o którą pan pyta. I w zarządzie dróg krajowych, bo mamy również taką kategorię, jest ulica Słupska, ulica Dworcowa i ulica Westerplatte.
Zarządcy, właściciele tych dróg decydują o wszystkich sprawach remontowych i utrzymania tych obiektów. Na to pozyskują środki i realizują. My realizujemy drogi miejskie, czyli drogi gminne. Wracając do ulicy Darłowskiej, Zarząd Dróg Wojewódzkich ogłosił przetarg, w wyniku którego wyłonił wykonawcę. Tym wykonawcą jest firma Polbud. Kontrakt został podpisany przez Zarząd Dróg Wojewódzkich z firmą Polbud w sierpniu ubiegłego roku, czyli w sierpniu osiemnastego roku, z terminem realizacji tej inwestycji szesnastu miesięcy. Także Państwo rozumiecie, że termin zakończenia tych prac jest planowany na styczeń roku dwa tysiące dwudziestego. W tej chwili te prace trwają. Organizację prac budowy no, decyduje firma realizująca te prace. Natomiast ja już wielokrotnie podkreślałem w rozmowach i z wykonawcą, czyli z firmą Polbud, ale z inwestorem, którym jest Zarząd Dróg Wojewódzkich, że my sobie nie wyobrażamy jako mieszkańcy naszego miasta, żeby w sezonie letnim, czyli od piętnastego czerwca do piętnastego września, nie była zapewniona przejezdność na tej ulicy Darłowskiej w dwóch kierunkach ruchu samochodowego. Mam zapewnienia od firmy Polbud i Zarządu Dróg Wojewódzkich, że to zostanie spełnione. I tak wygląda sytuacja, czyli tak mogę Państwu przekazać informację. Natomiast prace, które są, ten harmonogram, harmonogram, który nam przedstawiono, wskazuje, że tak się stanie. Natomiast mówię, jest, jest to największe w tej chwili moje zmartwienie w rozmowach z tymi osobami, żeby ten element realizacji tego harmonogramu był dotrzymany, wiedząc o tym, że ja mogę prosić, mogę błagać, mogę krzyczeć, tupać, natomiast nie mam bezpośredniego przełożenia, gdyż my nie jesteśmy stroną. Stroną jest wykonawca, czyli firma Polbud i inwestor, ten, który zlecił pracę, czyli Zarząd Dróg Wojewódzkich. My jesteśmy niejako w środku. Natomiast uważam, że po wykonaniu tych prac sprawa komunikacji Ustki wschodniej i zachodniej, sprawa wyglądu całej infrastruktury drogowej i nie tylko po zachodniej stronie radykalnie się zmieni, dlatego mogę Państwa z jednej strony przeprosić za utrudnienia, które są i na pewno będą jeszcze, ale z drugiej strony prosić też o wyrozumiałość, gdyż ta inwestycja dla miasta jest niezbędna. Ona powinna być wykonana już wcześniej. Cieszę się, że jest realizowana obecnie i na pewno, jeżeli chodzi o zachodnią stronę, diametralnie zmieni estetykę i, i wygląd, i funkcjonalność rozwiązań komunikacyjnych po zachodniej stronie miasta.
Mhm. Jeszcze jedno pytanie, ostatnie. Pytanie o parking i wakacje.
No to jest dylemat i tutaj mamy różne opcje. Jeżeli chodzi o parkingi, Oddaliśmy w roku piętnastym czy szesnastym duży parking przy ulicy Słupskiej, róg Banacha. To jest parking, który jeszcze nigdy nie został w stu procentach wypełniony, czyli osoby przyjeżdżające do naszego miasta mogą zostawić tam samochody i to są parkingi ogólnodostępne, bezpłatne. Drugi taki parking mieści się przy ulicy Rybackiej, również parking bardzo fajnie usytuowany po, w sąsiedztwie morza, niedaleko ulicy Wczasowej, niedaleko plaży. Również to jest parking ogólnodostępny, bezpłatny, z którego mogą wszyscy korzystać, który również nigdy nie był jeszcze przepełniony. Z drugiej strony mamy wąskie ulice, na których nie jesteśmy w stanie ich poszerzyć, gdyż chcemy zachować ten tradycyjny, historyczny charakter zabudowy naszego miasta. Mamy ograniczone miejsca parkingowe. W celu zachowania płynności, przejezdności tych ulic ratujemy się strefami płatnego parkowania, gdyż one w miarę porządkują i pozwalają korzystać z przejazdu. Natomiast proszę Państwa, proszę mnie zrozumieć, nie jesteśmy w stanie zapewnić, żeby każdy mógł swobodnie dojechać w strefę nadmorską, bo to głównie turystów to interesuje, żeby swoim samochodem jak najbliżej dostać się w stronę morza. Proszę korzystać z tych parkingów, o których wspomniałem. Proszę korzystać z darmowej komunikacji lokalnej, którą uruchomiliśmy między innymi również, żeby turyści mogli się przemieszczać. Proszę korzystać z rowerów. Proszę korzystać z wędrówek po mieście pieszo. Odległość między granicami naszego miasta naprawdę jest niewielka. Najczęściej wynosi ona dwa trzy kilometry, czyli można spokojnie się przespacerować. Natomiast jeżeli chodzi o komunikację, chcielibyśmy, żeby docelowy model w naszym mieście to była komunikacja zbiorowa, czyli ta, tą, o którą Pan pytał, czyli te linie komunikacji zbiorowej, komunikacja rowerowa. Budujemy w tej chwili nowe parkingi dla rowerów. Chcemy to również po wybudowaniu węzła integracyjnego uzbroić wypożyczalnię rowerów. Chcielibyśmy, żeby charakter właśnie ten dominował komunikacji w naszym mieście, natomiast komunikacja samochodowa, żeby no, była maksymalnie ograniczana.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję. Bardzo ciekawe pytania. Dużo ma Pan tych